Proszę Państwa, ten Matiz jest na sprzedaż. Ogłoszenie zaraz zobaczycie Państwo. On jest już w bardzo słabym stanie i należy mu się chyba już złomowanie. Wgięty jest tutaj tylny błotnik. Następnie tutaj mamy już mocną dziurę w drzwiach. To strasznie już to kompletnie do wymiany. Progi zamalowane, więc tutaj aż też już widać, co się dzieje, więc to jest już też już słabo. Prawa lampa wymieniona, może jakieś zdarzenie było. Też błotnik właśnie widać, jest nowy. Muszę tutaj bardziej bliżej samochodu stoi. No tutaj progi to samo po drugiej stronie. Progi są po drugiej stronie to samo. W środku zabielony. Ale fajnie jest, że to jest wersja bez wycieraczki, bo ono wtedy się nie zepsuje. Zamazałem tablicę z tego powodu, że w ogłoszeniu jest zamazane, więc nie chcę, żeby właściciel był niezadowolony, aczkolwiek pozdrawiam, no ciężko jest tutaj ratować ten samochód. Autopartsu ma oryginalne ramki. Ciężko go tutaj już będzie wyratować. Ma już słabo ma wszystko już tutaj. Daewoo, znaczek oderwany. No nic, to tak na szybko, proszę Państwa, nie ma co oglądać, bo tu jest już też zrypane. Ale kołpaki jeszcze fajne.
Ale wszystko widać, że wewnątrz jest zdezelowane. Maska jedynie co jest fajna. No dobra. Tutaj jakieś takie pęknięcia lakieru dziwne. Może tu dojrzycie to samo, Jezu. Samochód stoi blisko, nie mogę przejść. No nic.